Janek zawarł kredyt hipoteczny we frankach szwajcarskich na kwotę dwieście dziewięćdziesiąt cztery tysiące złotych na trzydzieści lat. Do dziś spłacił już trzysta osiem tysięcy złotych. Pomyślałbyś, że teraz to już z górki. Nic bardziej mylnego. Jego aktualne saldo do spłaty to trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Janek ma teraz trzy możliwości. Może usiąść i płakać, ale tego nie polecamy. Zdecydowanie lepiej żądać w pozwie unieważnienia umowy albo jej tak zwanego odfrankowienia. W przypadku wygrania sprawy o unieważnienie umowy kredytowej aktualne saldo do spłaty wyniesie nie trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, a okrągłe zero złotych. W tym momencie umowa już nie istnieje. Można wykreślić hipotekę z księgi wieczystej, a bank musi zwrócić Jankowi trzynaście tysięcy siedemset złotych nadpłaty. W przypadku wygrania sprawy o tak zwane odfrankowienie umowy kredytowej aktualne saldo do spłaty wyniesie nie trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, a jedynie sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Ale to nie wszystko. Bank musi zwrócić kredytobiorcy kwotę stu piętnastu tysięcy złotych wynikającą z nadpłaty w związku ze stosowaniem niedozwolonych klauzul umownych. Umowa istnieje dalej, ale kredyt jest kredytem wyłącznie złotowym, bez jakiegokolwiek powiązania do franka szwajcarskiego, co oznacza, że już nie musisz się martwić o wzrost kursu franka. Bądź jak Janek. Prześlij do nas skan umowy i aneks, jeśli był zawarty. Jeśli w umowie są klauzule niedozwolone, skontaktujemy się z Tobą i wyjaśnimy, jakie są możliwości. Następnie zawieramy umowę. Do wyboru oferujemy aż trzy elastyczne warianty rozliczeniowe. Resztę robimy już sami. Składamy reklamację do banku, a następnie pozew do sądu. Nieważne skąd jesteś, zajmiemy się skutecznie Twoją sprawą. Wystarczy się z nami skontaktować. Podejmij decyzję. Wygraj z bankiem.